A tutaj teraz widać właśnie przygotowania, żeby oprawić drzwi, taką bramkę i kawałek słupka w gardenie. Właśnie, czyli tutaj widać są, są jak widać opakowanie wkrętów, rachuneczek, tutaj skoble, co to jest? Śruby, zawiasy, zamknięcia i sześć sztuk właśnie tych metalowych elementów, żeby ogarnąć tutaj właśnie, o, tu są deski, ile po cztery pakowane, po cztery pakowane są deski, raz, dwa, trzy, aha, trzy razy cztery, czyli dwanaście sztuk desek i taki słupek tutaj. Dwa słupki, dwa słupki są. Dobrze, więc i tutaj takie, taka bramka, takie drzwi do gardenu oczywiście. Jedne, jedne są. Dobrze, więc tak to wygląda właśnie. Nowiutkie, świeżo kupowane. Więc to jest już przygotowane, żeby to ogarniać. Proszę bardzo. Za kilka dni, jak się zrobi cieplej, to będzie można rozpocząć pracę, więc zostałem poproszony, żeby tutaj chociaż trochę pomóc, ale to jest prosta robota, bo dwanaście desek, dwa słupki, jedne drzwi i tutaj te elementy są. Dobrze. A tu jak widać jest wykładzina, wykładzina ściągnięta cała. Jak widać to są deski, czyli podłoga tak wygląda właśnie pomalutku. Dokładnie tak podłoga wygląda. Tam jest karpet ściągnięty. Tutaj widać na kawałki pokrojony. Na kawałki pokrojony jest ten stary. Tu jakiś zwierzak mieszkał. Nie wiem, czy z Żoliborza, czy nie, ale że tutaj takie zapachy zwierzęce były, bo Tu są jeszcze plamy takie po zwierzakach pod karpetem, jak był, <clears throat> więc tak to wygląda, że jest tutaj ściągnięte. O, widać, karpet jest ściągnięty. Tu następne już takie gotowe, żeby coś z tym podziałać. Tak jak zboże techniczne, więc to jest taki karpet techniczny tutaj, proszę bardzo. Karpet techniczny, coś tam się może z tego przydać. Dobrze, no więc tak na razie chodzi o oprawienie w gardenie właśnie bramki i słupka, żeby to się trzymało. Dzięki.